She's so hot, stepping on the dance. Give me the thing, I make me light it up.
Siemano. To...
Wiesz skąd jak usłyszałem, że ten? Że, że coś piszesz?
Dobra, cicho, panie, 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 panie komandorze, bo...
Słyszałem, jak ci yy, klawiszy.
Dobra. Um, więc to są ogłoszenia i to chcę wam przekazać. O to, o to właśnie, tak to. O to też, to też, tak, tak na pewno, tak. To też, tak, tak, tak. I to też. Napiszcie sobie, że to będzie o tej i o tej godzinie, bo to będzie tak emocjonalnie fajne, że po prostu...
A czemu tak yy, ten, tak dół, tak o te taki, no taki daci. To się nie trzyma. Ludziom trzeba robić równo przed feriami.
No i akurat będzie w ferie.
Dlatego trzeba teraz to robić.
Teraz. No, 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 no teraz, tak, teraz, tak, teraz.
Znaczy live'a, no nie, no nie teraz, ale przynajmniej normalny odcinek.
No to za chwilę będzie, no oczywiście.
No to kręcimy zaraz, ale z czego?
Minecraft na modę.
Hmm.
Easy H C? Party?
Eee, z P V K może?
No dobra. Dobra, to tyle chciałbym wam przekazać. Elo ziomy.